Dzień dobry, witam Państwa. Proszę Państwa, często na zajęciach na uniwersytecie, na seminariach, na konwersatoriach socjologii polityki zadajemy sobie pytanie, czy istnieją w Polsce klasy. Niektórzy udzielają na to odpowiedzi przeczącej. Mówią, wszyscy studiujemy albo uczymy się, podobnie się ubieramy, wszyscy mamy telefony komórkowe, chodzimy do klubów. To oczywiście jest bardzo uproszczony obraz rzeczywistości społecznej, ponieważ nie wszyscy studiują, to po pierwsze, po drugie nie ubierają się identycznie. To, jak się zachowują, jak się ubierają, jest taką próbą wyrażenia siebie, próbą mniej lub bardziej interesującą zaprezentowania się. Natomiast niewątpliwie różnice społeczne istnieją, różnice w statusie. Mogą to być różnice ekonomiczne, związane z wysokością zarobków, mogą być to różnice w charakterze wykonywanej pracy, czy jest to praca fizyczna, czy umysłowa, czy kierownicza, czy wykonawcza, rodzaju zawodu, prestiżu, którym ludzie się cieszą z racji swojego statusu społecznego bądź społecznej roli. Czyli jak widać, tych różnic jest bardzo wiele. Dzisiaj co prawda różnice ekonomiczne nie są tak widoczne, nie, nie zależą, tak jak kiedyś to było, od pochodzenia czy od posiadania, od własności. Częściej wynikają z różnicy w charakterze pracy, z wysokości w związku z tym zarobków. No niemniej jednak na pytanie, czy klasy istnieją, powinniśmy udzielić odpowiedzi twierdzącej. Klasy oczywiście istnieją i w każdym społeczeństwie istnieje właściwie od czasów społeczeństw pierwotnych istnieje jakaś struktura, czy pewna budowa społeczeństwa, głównie oparta o kategorie ekonomiczne, ale z tym się kryją, za tym kryją się także różne inne wyznaczniki statusu społecznego. Klasy istnieją od mniej więcej wielu, wielu wieków i pisał o tym Karol Marx, mówił o tym wielu wybitnych socjologów, między innymi znany niemiecki socjolog Max Weber. Oczywiście różnie, różne są teorie, różnie są definiowane pojęcie klasy. Jedni zwracają uwagę przede wszystkim na kwestię własności, inni zwracają uwagę na różnice w charakterze pracy, wysokości dochodów, źródła tego dochodu, ale generalnie większość się zgadza, że klasy wyróżnione są na podstawie kryterium ekonomicznego, czy nam się to podoba, czy nie.
Oczywiście za podziałami klasowymi kryją się także różne inne. Wiele osób mówi o warstwach, wtedy mówimy raczej nie o strukturze, tylko o stratyfikacji społecznej. Warstwy są wyróżnione w oparciu o kryterium nieekonomiczne, o kwestie prestiżu, godności, ewentualnie statusu społecznego, pozycji, jaką zajmują. W ogóle kwestia budowy społeczeństwa jest rzeczą bardzo złożoną, także interesującą dla badacza. Można powiedzieć, że struktura powstała kiedyś na bazie podziału pracy, w którym ludzie wykonywali różne czynności. Potem nabrała charakteru takiego pionowego, jak to się mówi w socjologii, wertykalnego czy wręcz gradacyjnego. To znaczy jedne klasy zajęły wyższą pozycję od innych, jedne grupy społeczne miały inny status od pozostałych. Częściowo było to efektem procesów żywiołowych, głównie ekonomicznych, także politycznych, ale w wielu przypadkach było także efektem świadomej działalności różnych grup interesu, elit i klas właśnie. W związku z tym można powiedzieć, że w Polsce obecnie też istnieją klasy. W czasach realnego socjalizmu w oficjalnym języku polityki mówiło się o dwóch klasach i warstwie, czyli klasa robotnicza, klasa chłopska i warstwa inteligencji. Oczywiście to jest bardzo uproszczony znowuż obraz rzeczywistości społecznej, społecznej struktury. Ta struktura była także w czasach P R L u bardzo zróżnicowana. A dziś? No dziś cóż, wielu socjologów mówi, że największa jest klasa średnia. No ale ta klasa średnia nie jest jednolita. Możemy mówić o starej klasie średniej, to są już często wymierające kategorie rzemieślników, to są właściciele małych zakładów usługowych, małych sklepów osiedlowych, ale jest nowa klasa średnia, to są profesjonaliści, specjaliści, ludzie wysoko wykształceni, menedżerowie różnych szczebli, wykonujący, ludzie wykonujący wolne zawody, informatycy, wiele osób z nich, część pracuje na etacie, część wykonuje działalność gospodarczą. Oczywiście istnieją także przedsiębiorcy. Znowuż są i drobni przedsiębiorcy, są także ci, którzy się w listach rankingowych znajdują najbogatszych Polaków. To niewątpliwie wyższa klasa, jakbyśmy powiedzieli językiem chociażby amerykańskich socjologów. Mamy oczywiście rolników indywidualnych, mamy wysoko wykwalifikowanych robotników, mamy robotników bez jakichś specjalnych kwalifikacji, mamy klasę pracowników sektora usług rozbudowaną, mamy różne warstwy istotne pracowników administracji centralnej, samorządowej, Mamy pracowników oświaty, szkolnictwa. Także jak widać, ta struktura społeczna jest zróżnicowana, jest, występuje w niej wiele klas i wiele warstw społecznych. To, co ważne, co trzeba powiedzieć, zjawisko, jakie teraz obserwujemy, to jest po pierwsze zjawisko, które się nazywa dekompozycją cech położenia klasowego. Cóż to jest dekompozycja cech położenia klasowego? Znaczy, kiedyś było tak, że te pewne cechy statusu występowały w sposób skumulowany, można powiedzieć łączny. Kto miał wysokie dochody, miał wysokie wykształcenie, cieszył się wysokim prestiżem. Na drugim końcu byli ci, którzy mieli niskie wykształcenie, niskie dochody, niski prestiż. Teraz to oczywiście tak nie jest. Może te czynniki są pomieszane. Powiedzmy, uczeni mają wysokie wykształcenie, wysoki pre- prestiż, a średnie dochody. Z kolei można znaleźć kategorię osób, które będą miały wysokie dochody, średnie wykształcenie i cieszyły się niskim prestiżem. To jest zjawisko właśnie dekompozycji cech położenia klasowego. Drugie zjawisko istotne to jest fragmentaryzacja struktury. Czyli jak mówimy o klasie średniej, która jak się uważa w Europie jest klasą najliczniejszą w różnych państwach, nie tylko w Polsce, to przecież ona jest wewnętrznie wyraźnie bardzo zróżnicowana. Zróżnicowana, jeśli chodzi o i charakter wykonywanej pracy, i wysokość dochodów, i prestiż społeczny, także styl życia. Tu wiele elementów przechodzi także do sfery stylu życia, spędzania czasu wolnego. Te zróżnicowania społeczne są w każdym razie bardzo istotne.